Siemanko, ja jestem Ciastek i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Renegade Platinum Pokemon Hardcore Nuzlocke. Jesteśmy obecnie w Eterna Forest z Cheryl. Em, już na wstępie mówiąc, że nawet jeśli uda nam się złapać, czy złapać, spotkać Pokemona w double walce, to nie będziemy go łapać. Postanowiliście tak w komentarzach i ja też tak uznałem, że tak będzie lepiej i bezpieczniej. Em, przez to, że uciekły nam już dwa Pokemony, em, że dopiero jak wyprowadzimy Cheryl z lasu i będziemy mogli się wrócić w solo walce, to dopiero wtedy złapiemy Pokemona, ale ja tak czy siak będę em, chodził z repelami. No i mamy poniedziałek. Mam nadzieję, że początek tygodnia dla was jest jak najbardziej udany. Tutaj minęliśmy em, jedną parę trenerów. Tych się niestety nie uda uniknąć. Oni mają Pokemony psychiczne, więc nie najlepiej, nie najlepiej bym powiedział. Slowpoke, Exeggcute, Natu, Spoink, Drowzee, Baltoy. Czy ja chcę walczyć z nimi w takim razie, w takim razie pojedynczo? Który będzie który? Który to jest kobitka, a który to jest facet? No ale dobra, tak czy siak myślę, że zaczniemy sobie um, Beedrillem. Chciałem to dać. Możecie dać znać, jak wam e, minął weekend, jakie macie plany na nadchodzący tydzień. Odcinek raczej pokaże się, ujawi się w, we wtorek. Tak dzień po dniu nie lubię, nie lubię zbytnio dodawać. Też wiem, że niektóre osoby mogą mieć po prostu, no nie mogły obejrzeć wczoraj odcinka, czyli w, <clears throat> czyli w niedzielę, kiedy był, ale dobra, przejdziemy sobie już do walki. To nie są jakby żadne, że tak powiem, bardzo znaczące walki, więc będziemy sobie grać na em, przyspieszeniu. No i myślę, że Bug Bite powinien tutaj kończyć. No i Expshera dałem na Zubata, żeby, żeby zbierał expa też, żeby nie, nie zlevelować za bardzo naszego Beedrilla, ponieważ jego będziemy chcieli użyć na pewno, a raczej prawie na pewno w nadchodzącym gymie. Napisaliście również propozycje ników, ale jeszcze wszystkich nie wykorzystaliśmy z poprzedniego odcinka. Repel oczywiście chcemy sobie zarzucić kolejny w takim razie. Tutaj są kolejni trenerzy, których można sobie ominąć na spokojnie. Tutaj tych też można ominąć, więc my nie mamy jakiegoś takiego dużego interesu, żeby walczyć z nimi. Tutaj można wejść do... Można już wejść do Old Chateau. Tu zawsze było... Był Cat. Ale tu można itemek wziąć. To jest Shadow Claw chyba. Dokładnie. Czyli można już wejść do Old Chateau w takim razie. Więc z nią tu nie wchodzimy i odstawiamy ją w takim razie. No i będziemy sobie... Co dostaliśmy od niej? T M dwadzieścia siedem. Nie zwróciłem uwagi, co to jest. Czy to będzie Dazzling Gleam?
dwadzieścia siedem Return, ok, no w końcu ona miała takie, em, powiedzmy, że friendship Pokemony. Myślę, że Czechy mogą zadać nie za wiele z, em, z Quick Attacku, jeśli jakiegoś Pokemona będziemy mogli mieć. Już wam mówię, jakie tutaj możemy spotkać Pokemony. Buneary, Shroomish, Paras, Slakoth, Nincada albo Taillow. Taillow byłby super. Nincada, nie wiem, czy byśmy używali Shedinji, e, więc ciężko mi powiedzieć. Buneary, Git, Paras, paradoksalnie bardzo fajnie. E, Slakoth też byłby super. No ale dobra, to zobaczymy w takim razie, co nas tu, co na nas tu czeka w trawie. Moglibyśmy poczekać do nocy i próbować Murkrowa albo Misdreavusa łapać, ale myślę, że nie ma takiej potrzeby. Mamy Parasa tutaj, czyli mm, myślę, że możemy próbować go łapać, on nam raczej nie powinien za dużo zrobić. No i udało się nam złapać pierwszego Pokemona w dzisiejszym odcinku. Oczywiście chcemy go nazwać, ja muszę sobie tylko zobaczyć, jakim nickiem, jakiego niku jeszcze nie wykorzystaliśmy. Okej, no i tutaj była prośba, żeby nazwać Pokemona em, Estonia następnego od em, Rona Weasley, więc pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No i nazywamy w takim razie em, naszego Parasa Estonia, chociaż nie wiem, czy już Estonii nie mamy, ale to jakby nie robi, że tak powiem, dla mnie żadnego problemu. Tutaj są rybacy, których możemy również ominąć. Nas aż tak bardzo nie obchodzą walki z Pokemonami. Tutaj w ogóle jest dom profesora Oaka, z tego co mi się, tego co mi się kojarzy. I tutaj gym jest zamknięty, Gardeni nie ma na ten moment. dwieście szesnaście, czyli ona poszła na tą lodową ścieżkę, czyli będziemy musieli przedostać się przez Mount Coronet. Okej, dobra, czy my tu możemy przejść? Aha, możemy wejść na rower i moglibyśmy jechać na dół i złapać też tam Pokemona. Pytanie też od Rona Weasley'ego, czy mój pies pozdrowi? Ehm, teraz dobrze pokazałem chyba pierwszy raz w życiu. E, mój piesek na ekranie się wyświetla i również cię pozdrawia, mój piesek. Tutaj jest Eterna Building i tu mamy Barry'ego. Aha, ona zabierze do tej statuły nie wiadomo czego tak naprawdę. Znaczy no, myślę, że jak patrząc na ekran można się domyślić. No ale spotykamy tutaj znowu Cyrusa, czyli naszego, naszego, że tak powiem, Nemezis, z którym będzie bardzo trudna walka. A nie, nie można sobie zobaczyć, co jest napisane, ale tu można sobie też pójść złapać Pokemona na dwieście jedenaście. <clears throat> Czy my chcemy tutaj na pewno um, łapać Pokemona? Przepraszam też was, że tak zaglądam na te dokumenty. Ale no kurde, jest to bardzo, że tak powiem, przydatne. Ścieżka dwieście jedenaście, tutaj mamy Meditite, Machop, Swablu, Teddiursa, Natu i Chingling. Chingling tak średnio.
A po drugiej stronie możemy Bagona złapać. Tylko dziesięć procent jest tylko na niego. Nie, no dobra, wiecie co? Złapiemy tutaj mimo wszystko Pokemona. Sugeruję jakieś temki. No i mamy Pokemona i mamy Meditite'a. Meditite bardzo fajny Pokemon, tak szczerze wam powiem. Ja bardzo lubię Medichama. Jakoś nie miałem za bardzo okazji, żeby go używać, bo jakimś cudem w Emeraldach go nie było. No i tutaj z tego co widziałem, następne imię to było Jacob. I pytanie również, jaki Pokemon jest według ciebie najbardziej papierowy? E, tak szczerze, z taką definicją Glass Cannona. Okej, Cynthia, ona tu na, nam da Studio Jajo, z tego co kojarzę. Tylko że chyba po walce. Teraz Kata dostaliśmy, który tutaj chyba jest trawiastym atakiem. To co pamiętam, muszę, muszę sobie zobaczyć, ale z tego co kojarzę, to tutaj Kat chyba był trawiasty. Albo w jakimś innym romhanku. Nie, tutaj jest trawiasty, sześćdziesiąt siły, jak widzicie. Więc no mamy trochę już tych T M-ów. I H M mamy aż dwa. Chwila, czy tu nie było, bo właśnie, bo ja tu szedłem i nie wiem, czy sprawdzałem, nie, ale tutaj profesor Oak czasami przesiaduje. Tutaj dostaniemy jajko również od Cynthii, z którego będziemy mogli mieć Togepi, czyli Togekissa, czyli świetnego, świetnego Pokemona. Bo pamiętajcie, że tutaj Fairy Typing istnieje, ale przede wszystkim chcemy sobie wejść tutaj jeszcze, bo to jest Thief z tego co pamiętam. Dokładnie, a my będziemy chcieli um, kraść jakieś itemki, no nie można powiedzieć, że, że nie. I ciekawi mnie, czy mogę w takim razie, jak wejdę do Mount Coronet, mogę w takim razie przejść dalej, bo no powiedzieli, że, że teoretycznie Gardenia tam jest, czyli powinniśmy móc pójść tam i złapać Pokemona. To bym nie chciał walczyć na razie. Dobra, no to ja sobie używam Repela, bo nie chcemy, że tak powiem, łapać żadnego, yy, sta-, może nie, że statycznego, ale tutaj jakby Pokemona, tylko chcemy sobie przejść dalej i... Okej, mamy Moonstone, czyli w końcu będziemy mogli naszego Eevee ewoluować, chociaż to też... Kurde, tu mogliśmy przejść, to ja nie wiedziałem, to mogliśmy zaryzykować z tym Bagonem, ale no mówi się trudno. Rare Candy dostaliśmy, superowo, chociaż no tych Rare Candy troszkę mamy. No i dobra, no i tu używamy dalej Repela i przechodzimy sobie dalej. Okej, czyli można tu przejść, mamy Soft Sand, super, każde takie itemki się przydadzą. No i idziemy tutaj do wody, czyli miejsca, gdzie chcieliśmy się dostać, ponieważ tutaj możemy złowić Pokemona i to nie byle jakiego, bo teraz możecie zobaczyć, że jest przed nami Feebas, jest sto procent szansy na Feebasa tutaj, więc to jest na pewno coś, co my chcemy złapać, ponieważ Milotic również jest fenomenalnym Pokemonem, jak dobrze kojarzycie, no i on tam, no tutaj nam nic nie zrobi, Więc my sobie go po prostu złapiemy. Dokładnie, o wiele łatwiej było go złapać. Mamy jeszcze propozycję niku Ang, ale to było dedykowane dla latającego Pokemona, więc zobaczę, czy mamy jeszcze jakieś propozycje. A jeśli nie, no to wybiorę po prostu... Już mam w sumie państwo w głowie, że tak powiem, więc zobaczymy się za chwilę. Okej, nie widzę żadnej propozycji, więc nazwiemy Feebasa po prostu Francja. Myślę, że tak można go e, nazwać. Jest to, no Paryż wiadomo jest, e, albo był, może dalej jest, nie wiem, jeżeli ktoś, ktoś wie, jeżeli mamy tutaj jakiegoś eksperta modowego, musiałem się mojej dziewczyny zapytać raczej, e, czy Paryż dalej jest światową stolicą mody. No i dobra, my sobie lecimy tutaj dalej, bo chcemy sobie itemki na pewno pozbierać, wszystkie jakie tutaj możemy. Z tego co pamiętam też był Prism Scale od razu, żeby móc ewoluować tego Feebasa. No i tutaj dokładnie mamy Prism Scale, więc możemy od razu ewoluować um, Feebasa w Milotica. Tutaj mamy kolejny item. Light Clay również się przyda. Tutaj mamy Revive, to nam się nie przyda. Tutaj chyba był Never Melt Ice, z tego co pamiętam. No i wychodzimy na ścieżkę dwieście szesnastą. Czy tu będą jacyś bardzo mocni trenerzy? To jest moje pytanie, bo jeśli tak, to my się tu będziemy musieli uważać z zapuszczaniem. dwudzieste trzecie poziomy. Snover, Swinub, Smoochum, Snorunt i Sneasel. Więc tutaj nie ma różnicy z tego, co widzę w Pokemonach, więc myślę, że możemy sobie złapać tutaj jakiegoś. Czemu by nie przed walką z tą babeczką? W sumie możemy ją ominąć, to w sumie tak byłoby spoko. No nie mam na razie zamiaru walczyć z tymi trenerami. No i mamy e, Smochuma, no i pada, e, pada śnieg niestety. Więc Smochuma sobie złapiemy, on raczej powinien szybko udać się złapać możliwości, więc jak będziemy już jakoś blisko, albo nawet w czerwonym H P, to no niestety będziemy musieli go pokonać, ale udało nam się złapać Smochuma. Lodowo-psychiczny Pokemon, więc dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dużo Pokemonów będziemy łapać. No i myślę, że możemy sobie go nazwać, albo wiecie co, e, może być w takim razie Norwegia. Dobra, udało nam się go ominąć i tu jest Gardenia w tym domku, z tego co pamiętam. Dokładnie, więc tutaj możemy ją wysłać z powrotem do gyma. No, palfrytę, my sobie tutaj możemy, możemy się przespać, żeby się wyleczyć, więc w sumie za nią również przechodzimy. No i dobra, no i wracamy w takim razie do Eterna City, więc ja się widzę z wami już tam na miejscu. Okej, i jesteśmy w centrum Pokemon. Będziemy sobie chcieli zobaczyć, co tam nasze nowe em, Pokemony mają i w sumie to, tak szczerze, te Pokemony, em, że tak powiem, których nie używamy, albo które nam zmarły, czyli na razie tylko Wooper. Będziemy sobie przenosić tutaj, bo trochę nam się tutaj nieporządek robi i mi się to zaczyna nie podobać. Pytanie też było, czy założę Discorda albo Twittera. Discord, że tak powiem, no ja się na Discordzie nie znam aż tak, znaczy używam oczywiście, ale jako zwykły użytkownik nigdy nie tworzyłem swojego własnego kanału, więc na razie jestem w trakcie tworzenia go. Myślę, że może w tym tygodniu już będzie, ale no nie chcę wam obiecywać po prostu na sto pięćdziesiąt procent, że, że tak będzie. Więc, więc no. Mam nadzieję, że, że będzie, że będzie Discord jak najszybciej. Twitter raczej nie, raczej ja Twittera aż tak nie lubię. No i zobaczymy sobie, co wy tu macie. Special Defense i Special Attack, no. Mm. Tak bym powiedział, Pure Power tutaj mamy, więc super. No i neutralna. Ja się zawsze z neutralnej natury cieszę, bo zawsze mogło być gorzej. Dry Skin. W wodzie restoruje H P, czyli spoko będzie to na walkę z Crusherem Wake'iem na pewno. I Adaptability. Uuu, czy w takim razie Milotic też będzie miał, bo chcę zobaczyć. Feebas um, ma Swift Swim albo Adaptability i później zmienia się to w albo w Cute Charm, albo w Marvel Scale. Nie mam teraz bladego pojęcia, ale czy on się może czegoś takiego wyjątkowego nauczyć? Nie, czyli warto było, czyli można go już ewoluować, ale nie będziemy go raczej używać, chyba że będzie, weźmiemy go sobie teraz, żeby po prostu z nami, żeby z nami chodził po prostu, bo jeszcze chyba możemy, na pewno możemy się wrócić, że tak powiem, do lasu. Znaczy tutaj przed. Tutaj możemy sobie użyć repela. Mamy już dwa tylko, bo przejście przez to Mount Coronet trochę zajmowało. No i tu mamy jagódki. Nice, dobra. To warto, warto, że tu poszliśmy. Wydaje mi się, że już powinniśmy móc odebrać Rotoma, tylko poszedłem sobie jeszcze repele kupić, więc widzimy się w... Żeby nie stracić, żeby go nie stracić na pewno. Widzimy się w takim razie w Old Chateau przy próbie łapania. Okej, jesteśmy przed telewizorem Rotoma. Ja w ogóle powiem wam, że mnie tak zawsze przerażało całe tutaj Old Chateau, że kurde no naprawdę. No i on ma dwudziesty poziom, więc miejmy nadzieję, że uda się nam go złapać. No i udało się, raz go uderzyłem backbite'em, żeby, żeby na pewno się udało. No i mamy Rotoma, którego będziemy, któremu będziemy mogli zmieniać formy. Nazwiemy go sobie Mołdawia. Nie wiem dlaczego w sumie Mołdawia. Tak mi przyszło do, do głowy. Kurde, no to było chyba top jeden przerażających miejsc w Pokemonach, jak grałem. Naprawdę. Takie mamy Old Gato, no trochę już ich dostaliśmy. Więc dobra, wychodzimy stąd po prostu, bo nie chcę tu Nie chcę tu <laughs> siedzieć. Ominous Wind, Uproar, Double Team i Shockwave. No spoko, będziemy cię mogli jakby innych ruchów też nauczyć, ale ona chce, żeby ją nauczyć Dazzling Gleamu. Więc to na razie nas nie rusza. No i tutaj możemy sobie jeszcze zejść na dół, złapać Pokemona. Więc my wskakujemy na rower i chcemy sobie jechać złapać Pokemona. No musimy się, że tak powiem, uzbroić na nadchodzącego gyma. Czyli możemy przejechać sobie bez problemu. Okej, dobra, tutaj e, pozwolę sobie spowolnić grę, żeby na pewno omijać tych rowerzystów. Ach, <laughs> próbowałem ją wytańczyć, ale kurde, nie wiem, jakoś zestresowałem się trochę. E, więc co, no dobra, to jest Nicole, ona ma Taillowa, Doduo i Wingula. Jezus. Aha, czyli tu nie możemy... Jezu, to wszystko na marne poszło. Nie, nie, nie. Teraz to już... No dobra, więc chyba będzie pora na przygotowania do walki z Gardenią. dwunasta trzydzieści sześć. To ja myślę, że ja wam powiem w ogóle, że przy gotowaniu bardzo lubię co ja myślę, przy gotowaniu i przy jedzeniu. Więc nie wiem, czy sobie nie pójdę teraz zacząć obiadu przygotowywać i myśleć nad walką z, z Gardenią, bo raczej w jej gymie nie powinno być problemów. Na pewno musimy e, Golbata w Crobata ewoluować. To jest, że tak powiem, podstawa podstaw, e, jakiej potrzebujemy na tego nadchodzącego gyma. Już wam powiem, jakie ona ma Pokemony. E, Bellossom, Tangela, Cherrim, Grotle, Breloom i Roserade. To nie jest na pew-, nie będzie to na pewno łatwa walka, ale myślę, że walka do ogarnięcia. Więc no co, pokażę wam tylko jeszcze raz, jakie mamy Pokemony. Mamy w drużynie Beedrilla, Metanga, Grotla, Golbata, który będzie Crobatem na walkę, Rhyhorna i Starawie. I tutaj mamy Rotoma, em, Smochuma, Medichama, Parasa, Feebasa, który zaraz może być Milotikiem, em, Shrumisha, który również może być Breloomem na walkę, którego raczej nie będziemy brać, Lorda, Meganium, Huberta, Eevee, którego nie będziemy na razie nawet ruszać, Estonię, em, Shixiego G G, Charmeleona i Monferno Polskę i Austrię, em, e, Finiona. Finiona, więc ja idę sobie tylko pomyśleć nad tym i widzimy się w gymie już tak naprawdę. Ok, no i witam Was troszkę ponad dwie godziny później, piętnasta zero dwa, chciałem powiedzieć zero jeden, ale zmieniła się akurat godzina. No i nadeszła pora na walkę z Gardenią. Obiadek zjedzony, rodzice odwiezieni, więc tak wygląda nasza drużyna. Ktoś może zapytać, dlaczego nie ma Staravii w naszej drużynie. Otóż powód jest prosty. E, przez przypadek zamieniłem jej Aerial Ace na Endeavor i nie ma żadnego latającego ataku, a nie chciałem wczytywać gry ani nic, więc no wskoczył Parasect po prostu do drużyny zamiast niej. Już wam pokazuję, jak drużyna się prezentuje. Tutaj mamy Monferno z Charcoalem, e, Fake Out, Mach Punch, Flame Wheel, Taunt. Dalej mamy Słowację Beedrilla, Muscle Band, e, Assurance, Poison Jab, Bug Bite i Toxic Spikes, e, Leech Life, Wing Attack, Poison Fang, Taunt, Crobat on ma Expert Belt na sobie, Leftovers, Bullet Punch, Zen Headbutt, Iron Head i Iron Defense, Peter S, um, Estonia, Cut, Leech Life, Spore, Bug Bite, Silver Powder oraz Metal Claw, Bite, Fire Fang, Dragon Rage, Charcoal, e, Charmeleon i tyle w takim razie z drużyny. Tak jeszcze chcę tylko w sumie sprawdzić jedną rzecz, bo właśnie ogarnąłem sobie Taunta. Czy Metagross może, znaczy czy Metang może się nauczyć? Nie może. Tylko dwa nasze jedyne Pokemony, które mogą, to już faktycznie się tego nauczyły. No dobra, to my w takim razie wchodzimy do walki, do walki. Każdy jest zlewelowany tak, żeby być na skraju levela, żeby wylewelować w trakcie walki. No i najważniejsze, żeby Monferno nam wylewelował jako pierwszy, bo na dwudziestym siódmym poziomie uczy się Flamethrowera, więc to jest bardzo, bardzo ważne. No i pierwszą mamy Bellossom, którą musimy, miejmy nadzieję, że to w ogóle wypali. Najpierw musimy ją sfakeoutować, żeby troszeczkę jej obrażeń zadać i następnie ją stauntować, żeby nas nie stansporowała ani nic, tylko żeby po prostu z nami walczyła. Dokładnie chciał użyć Stunspora, więc na nas to nie działa. My teraz używamy Flame Wheela, no Bellossom jest dosyć tankowna, więc to też trzeba mieć na uwadze, że raczej jej nie zbijemy. Ona powinna użyć Dazzling Gleam, z tego co dokładnie użyła Dazzling Gleam, ale my otrzymamy neutralne obrażenia, mimo że jesteśmy walczącym, to pamiętajcie, że ognisty również rezistuje wróżkowe Pokemony. Ona teraz się wyleczy, więc my po prostu zaatakujemy jeszcze raz. No i powinniśmy już po prostu dokończyć, już powinniśmy ją wsadzić w taką pętlę, gdzie albo będzie się leczyć, albo będzie po prostu umierać. Już, żeby, żeby mieć stuprocentową pewność, użyjemy Mach Puncha, żeby to po prostu dokończyć, nie użyłaby drugiego potiona. Więc tak oto levelujemy i będziemy uczyć się Flamethrowera.
Dokładnie, Forget Move. I zamiast Flame Wheela dajemy sobie Flamethrower. Mam oczywiście Charcoal, więc nie dotyczą nas żadne Muscle Bandy ani nic. W ogóle ciekawi mnie, co by było, gdybyśmy mieli na przykład Choice Band i byśmy zmienili Flame Wheel na Flamethrower w trakcie levelowania. Ciekawi mnie, jak to by zadziałało. No i mamy Roserade. Mamy Roserade, która będzie chciała atakować raczej Extra Sensory. Um, więc my sobie tutaj zmieniamy na Peterda S. To, po, to jest nasza, nasza kontra. Ma Sitrus Berry, Magical Leaf, Sludge, Dazzling Gleam i Extra Sensory, więc wszystko od niej rezystujemy, a nawet niektóre tutaj, jak widzicie, jesteśmy na nie um, odporni. Więc ona tutaj będzie Magical Leafem. No on oczywiście zada troszeczkę obrażeń, ale nie powinien za dużo. Dodatkowo mamy leftoversy. No zadał o wiele więcej, niż się spodziewałem, tak szczerze. Więc to mnie trochę niepokoi. Ale dobra, my zadaliśmy równie dużo, więc po Sitrus Berry powinniśmy już pokonać bez problemu. Leftoversy trochę nas wyleczą, tam chyba z cztery H P, dokładnie cztery. No i co, no od kryta nie powinniśmy paść. On zadało bodajże dwadzieścia dwa, ale no krytem dostać byłoby bardzo, bardzo słabo. Więc Zen Headbutt teraz na szczęście trafiło. I możemy pójść dalej. Co teraz będzie? Myślę, że będzie Cherrim albo Grotle. Tak patrząc po, po tych Pokemonach. Nie wiem w sumie, z czym chciałbym. Chyba, chyba Grotle wolałbym, żeby wyszedł w tym momencie. Tak szczerze. Jeszcze troszeczkę się wyleczyliśmy. Cherrim. Mm, Okej. To na Cherrima my w takim razie chcemy Szyxtiego. Tak mi się wydaje, że to będzie dobry wybór. Bo on będzie chciał użyć Sunny Day, żeby się wzmocnić. Co automatycznie wzmacnia nasz Fire Fang i również mamy Charcoala. Więc Weather Ball. Nie wiem, czy Weather Ball nawet skrytowany nas nie, nie zabije, bo tutaj sto, sto powera ma Weather Ball, jeśli jest w pogodzie. Więc jeśli nie dostaniemy kryta, powinniśmy na luzie przeżyć, ale z krytem może być tragicznie. Dobra, nie dostaliśmy kryta, z krytem też byśmy przeżyli, więc Fire Fang tutaj powinien, tak mi się wydaje, że dokończyć. No bo jesteśmy w słońcu, stab, super effective. No niestety nie. Więc teraz nastawiamy się na kryta, no. No dobrze, no trudno, no musimy, musimy zagrać wokół, wokół tego ciosu krytycznego. No i na szczęście e, opłaciło się to nam i przeżyliśmy, więc teraz powinien Grotle wyjść, bo została Tangela i Breloom jeszcze. Tego Brelooma tak szczerze trochę ominąłem wzrokiem, a nie powinienem go lekceważyć. Dobra, Tangela. Um, Dazzling Gleam, Shockwave, Ancient Power, Stun Spore.
Więc tu myślę, że... Myślę, że Estonia się bardzo dobrze spisze, chociaż nie wiem, czy nie powinienem dać jej w takim razie Cherry Berry. Ale dobra, no będziemy to rezystować. Parasect też tutaj w tej grze dostał buffa, więc jest dosyć tankowny, a my mamy Leech Life i Bug Bite, jeszcze do tego mamy um, Silver. Mm. Aha, bo my otrzymujemy obrażenia w słońcu. Zapomniałem, zapomniałem o naszej umiejętności, o Dry Skinie, że my otrzymujemy obrażenia w słońcu. Ale dobra, trafiamy na szczęście, kurde, no ale to może w takim razie troszeczkę odwrócić, chociaż słońce powinno się zaraz skończyć. Ehm, Tangela ma Copa Berry, więc dobra, no zaatakujmy, chociaż mogliśmy już zaatakować tym Leech Life'em, żeby się wyleczyć na pewno. Bo tutaj ogromne obrażenia dostaliśmy, no właśnie, mogliśmy się wyleczyć. Ej, no nie, mogliśmy się naprawdę wyleczyć, bo teraz będzie Breloom bodajże, czy będzie... Dokładnie, Breloom będzie, więc dobra, no musimy zaryzykować niestety i spróbować Sporem czy Leech Life'em od razu? To jest pytanie. Oj, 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 no nie zada zadało nam to bardzo dużo, ale dobra, on nie powinien użyć Spora, a wszystko inne, no Thunder Puncha też nie. Jeżeli użyje Thunder Puncha, to tragedia. A jeśli nie użyje, no to jesteśmy w fenomenalnej pozycji, jeśli użyje Mach Puncha, dokładnie, więc wydaje mi się, że walka już tutaj powinna być um, wygrana. My sobie oczywiście atakujemy Wing Attackiem, czterokrotna efektywność, on nie ma Focus Sasha, tutaj Focus Sasha miał tylko i wyłącznie Cherrim w tej walce, którego i tak byśmy niczym nie zbili. No i ostatnim Pokemonem jest Grotle, który ma Leftovers, Seed Bomb, Protect, Leech Seed oraz Bulldoze, no i dlatego właśnie nie chcemy się nauczyć na pewno Swifta. <laughs> Swift nie, dlatego właśnie musieliśmy Crobata Taunta nauczyć, żeby nas nie Leech Seedował i nie wciągnął w taką e, Leech Seed, Protect, Leftovers karuzelę, że tak pozwolę sobie powiedzieć, więc my tutaj używamy od razu Taunta. Kurde, ta Tangela z tym Ancient Power również mnie trochę zaskoczyła. Zapomniałem, że trawiasty nie rezystuje kamiennych ataków, więc byliśmy, że tak powiem, neutralni. No i co? No i mamy pokonaną Gardenię, mamy drugiego gyma zdobytego w końcu. Udało nam się, odblokowuje nam to bardzo dużo rzeczy, e, czyli na przykład siedzibę Teamu, Teamu Galactic w tym mieście, co da nam możliwość odblokowania kolejnego dobrego Pokemona, którym będzie Porygon, e, a także no kolejną ciężką walkę tak naprawdę z Commander Jupiter, no ale będziemy mogli też zmieniać formy Rotoma, dostaniemy jajko z Togepi, więc same plusy, same plusy pokonania Gardenii. E, powinna nam się też ścieżka na dół odblokować, przez co będziemy mogli złapać tam Pokemona. Miejmy nadzieję, że będzie to Poison Heal Gliscor.
Jeśli nie, no to mówi się trudno. No jak widzicie, nie użyliśmy nawet e, Słowacji w tej walce. Był to taki Pokemon, no mimo że Parasect był raczej Pokemonem zastępczym, to nie było takiej potrzeby. Tutaj macie jeszcze zwycięską drużynę. Polska, Słowacja, Łotwa, Peter S, Estonia i sześć G G. No walka była w niektórych momentach bliższa niż powinna być. Ale no co, dziękuję wam w takim razie za oglądanie. Odcinek był bardzo zbieraczy, można powiedzieć, że poszliśmy zbierać grzyby, a tak naprawdę zbieraliśmy Pokemony, więc nie zapomnijcie o lajkach, komentarzach, subskrypcjach i co, no widzimy się w następnym odcinku. Ja byłem Ciastek, wy byliście wy. Cześć.